Święty Łukasz podkreśla to, że Józef i Maryja wypełniali przepisy prawa. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, przynieśli do Jerozolimy Jezusa, by go przedstawić Panu. Tak jest napisane w prawie pańskim. No i później jeszcze, aby wnosili dzieciątko, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa. Jak wszystko wykonali, co trzeba było, wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei. Można powiedzieć, no tak, są pewne przepisy religijne, pewne zwyczaje pierworodnego syna należy jak gdyby wykupić z rąk Pana Boga, czyli złożyć za niego ofiarę. Jest czas taki, taki no, dziwne to dla nas, ale jest taka zasada, że po urodzeniu kobieta pozostaje nieczysta jakiś czas, od czterdziestego dnia właśnie to oczyszczenie Maryi, niby to kultyczne, nie? Są zwyczaje, które nawet nas trochę dziwią, jak można mówić o oczyszczeniu Maryi. A oni jednak wszystko tak według prawa pańskiego wypełniają, według przepisów ówczesnych, i to wypełnienie prawa jest okazją do objawienia się zupełnie czegoś więcej, nie innego, więcej. Czyli tajemnicy Syna. To s-, przez to, że jest ktoś, kto patrzy na to inaczej, czyli Symeon i Anna. Co jest ciekawe zresztą, ta Anna, to nie wiadomo, po co to się pojawia. Tak? Jest o niej mowa, że przyszła, ile ma lat, co robi, że jest wdową, ale nic się nie odzywa, że nie wykonuje żadnego gestu. Jest taką postacią w tle, uobecniającą to dawne przymierze, lud pierwszego przymierza, też oczekujących razem, że nie jeden Symeon się wyrwał, tylko lud jest reprezentowany przez dwojga. I właśnie to oczekiwanie Symeona, no i też Anny, sprawia, że w tych sprawowanych obrzędach widać coś więcej. Oni widzą objawienie tajemnicy Syna Bożego. Oczywiście oni tak nie nazywają, ale Mesjasza Bożego, tego, który przyjdzie, który będzie znakiem, któremu sprzeciwiać się będą, a więc nie tylko już powie, że róbcie tak dalej, te, te swoje przepisy wypełniajcie, tylko wprowadzi coś nowego, coś, coś zmieni. No, my możemy uzupełnić Zawsze nowe przymierze przez krew wylaną na krzyżu. Utworzy nowy lud, otworzy nowe horyzonty. Ta siła sprzeciwu wobec światowości świata będzie inna, nowa. Objawia się to w tych obrzędach. Tak sobie myślę, żeby tak było z każdym naszym przyjściem do świątyni. Przychodzimy, bo wypełniamy prawo, zwyczaj, poczuwamy się do obowiązków w niedzielę. Przychodzimy też i dzisiaj, chociaż nie ma obowiązku. No i, i właśnie, jak jest to spotkanie z Jezusem przy wypełnianiu przepisów prawa, czy przy wypełnianiu przepisów liturgicznych. Jest no, pewne zwyczajowe czynności. Zapalamy świecę dzisiaj, zabieramy do domu. Na ile jest to znak tego, że rzeczywiście jakieś nowe światło wniesiemy żyć, w życie. Tak, był taki starzec na, na każdej liturgii, który powie, dobrze, że to robicie, co robicie, ale zobaczcie, że to jest coś znacznie więcej niż, niż tylko te czynności, do których jesteście przyzwyczajeni. Że to jest światło na oświecenie narodu. Że to jest ten, który sprzeciwia się temu, co złe w świecie, który prowadzi nas do czegoś nowego, który, który wyrywa nas z ciemności. I, i że my może pójdziemy ze świecami zapalonymi do domu dzisiaj, mamy nieść to światło, ale właśnie najpierw poruszenie. Dzięki czemu to jest możliwe? Dzięki tęsknocie, tak jak Symeon wypatrywał, Anna wyczekiwała. I dzięki wierze. Bo to jest co innego zobaczyć dziecko czterdziestodniowe, a co innego jest widzieć w tym dziecku obiecanego Mesjasza. Co innego jest słuchać słów Ewangelii, co innego jest słyszeć Jezusa, który do nas mówi. Co innego jest patrzeć na hostię w czasie podniesienia, a czym innym jest być przekonanym, wierzącym, że przyjmuje Jezusa, właśnie to światło na oświecenie narodów, tę moc przemieniającą świat. Dziecię rosło, nabierało mocy, napełniając się mądrością, łaska Boża spoczywała na nim. Niech i nasze spotkanie, także w liturgii, sprawia, że rośnie w nas obecność Jezusa, że Jego moc bardziej się w nas objawia, że łaska Boża przepełnia nasze serca i kształtuje nasze życie.